Nie zesraj się. Czy ty widziałaś się w lustrze? Debil, nie masz pojęcia o życiu. Szon. To są pierwsze lepsze komentarze, na jakie trafiłam pod przypadkowymi filmami na TikToku. I jestem przekonana, że scrollując media społecznościowe niejednokrotnie i wy natknęliście się na tego typu teksty. I niestety, co tu dużo mówić, z biegiem lat stało się to tak powszechne, że w zasadzie przestało nas dziwić. W realnym życiu tego typu słowa rzucone do kogoś, zwłaszcza do kogoś przypadkowego, na przykład na ulicy, wywołałyby oburzenie. A jednak w internecie wszelkie hamulce puszczają i takie zachowania niestety, ale stają się normą. Co więcej, warto zauważyć, że ta internetowa złośliwość ewoluowała na przestrzeni ostatnich lat. To nie są już tylko proste wyzwiska czy groźby jak sprzed 10 czy 15 lat. Dzisiaj mamy do czynienia z całą paletą subtelnych, pasywno-agresywnych zagrywek, które pod płaszczykiem żartu czy ironii stały się po prostu wszechobecne. I właśnie to mnie zastanawia. Dlaczego? Dlaczego przeszliśmy do porządku dziennego z tego typu zachowaniami? Dlaczego zaczęliśmy to tolerować? Dlaczego słowa, które w realnym życiu wywołałyby skandal albo chociażby jakieś poważne konsekwencje, w internecie padają bez mrugnięcia okiem? No i co sprawia, że ludzie w sieci zmieniają się w kogoś, kogo byśmy nie poznali w realu? W ostatnich latach internet coraz częściej wygląda jak miejsce, w którym ludziom po prostu puszczają hamulce. Hejt, pasywna agresja, ideologiczne wojenki czy wyśmiewania przestały być czymś wyjątkowym. To już codzienność. Jednym z najbardziej podstawowych zjawisk jest oczywiście hejt. I nie, hejt to nie jest konstruktywna krytyka, to nie jest inne zdanie. Hejt to agresywne, bezpodstawne ataki personalne, których jedynym celem jest zranienie, ośmieszenie albo umniejszenie wartości drugiej osoby. Jesteś beznadziejny. Gadasz bzdury. Trzeba było nie robić sobie bachora, to teraz nie narzekaj. Szybko cię zostawi. Kiedy on powie, że woli chłopaków? W tym wieku dalej sama? Ty się widziałaś w lustrze? Gruba świnia. Tobie to by się przydała sałatka, a nie pizza. Tego typu komentarze nie wnoszą absolutnie nic merytorycznego. To czysta złośliwość i frustracja wylana na kogoś zupełnie przypadkowego. Internet stał się w tym sensie rynsztokiem dla ludzi, którzy nie potrafią radzić sobie z własnym życiem, a anonimowość daje im poczucie bezkarności. Anonimowość sprawia, że ludzie czują się bezkarni i pozwalają sobie na mówienie czy pisanie takich rzeczy, których nigdy nie odważyliby się powiedzieć komuś prosto w twarz. I na przykład na tym tle, moim zdaniem, bardzo mocno wyróżnia się tak zwana wojna płci. To jest taki konflikt, internetowy konflikt między kobietami a mężczyznami, ale jakby napięcia zdarzają się również wewnątrz tych samych grup. Najczęściej to kobiety stają się celem, wystarczy, że pojawią się jako ekspertki, twórczynie czy po prostu użytkowniczki.
I akurat trafią na nieodpowiednią grupę docelową, no to wtedy zaczyna się jazda. Komentarze wtedy bardzo szybko schodzą z tematu i zaczynają kręcić się wokół płci albo tego, jaka kobieta powinna być. I często nie chodzi o treść, tylko o sam fakt, że to kobieta zabiera głos. Co ważne, takie ataki nie pochodzą tylko od mężczyzn, bo również kobiety potrafią być bardzo brutalne i bardzo oceniające wobec siebie samych nawzajem, wzmacniając równocześnie stereotypy, które bardzo często są odgrzebywane. Też zdarza się, że i mężczyźni są oceniani, krytykowani czy wyśmiewani, więc generalnie, tak jak mówiłam, to jest taka wojna płci, ale też wojna wewnętrzna, że tak powiem. I w zależności na kogo trafi, takie właśnie są komentarze, co jest dosyć przykre, bo właśnie pokazuje, jak bardzo i to w wielu różnych aspektach jesteśmy podzieleni, przynajmniej w internecie, bo zauważcie, że jednak w realnym życiu tego aż tak bardzo się nie odczuwa. Ludzie nie są na tyle odważni, żeby powiedzieć ci, co myślą wprost, prosto w twarz. Generalnie jest to temat rzeka i o tych relacjach damsko-męskich w sieci można by było dużo mówić. Fakt jest taki, że są bardzo napięte i to widać. Da się to odczuć, tak? Gdzieś tam nawet przeglądając zupełnie przypadkowe treści, a jak się już trafi na jakieś takie treści bardziej związkowe, relacyjne, no to tam po prostu czasami wióry lecą. Natomiast to pokazuje jedno. Internetowe konflikty rzadko mają cokolwiek wspólnego z realną rozmową. Znacznie częściej są po prostu ujściem frustracji, potrzeby dominacji albo poczucia wyższości. Zamiast konkretnego, szczerego dialogu pojawia się atak, szyderstwo, a czasem wprost mowa nienawiści. Naturalnie to prowadzi też do kolejnych wojenek, które możemy zaobserwować w sieci. Wojenek politycznych, światopoglądowych, ideologicznych, wojenek między dzietnymi a bezdzietnymi, między lewicą a prawicą, miastami a wsiami, młodymi a starymi, no i tak można by było wymieniać i wymieniać. No i te podziały niestety, ale same się napędzają i nie prowadzą do niczego konstruktywnego, wręcz przeciwnie, one tylko utrwalają te stereotypy i zamykają jakąkolwiek drogę do takiego wzajemnego zrozumienia się obu stron. Żeby zrozumieć, no to trzeba chcieć zrozumieć, trzeba się na to otworzyć, tak, na inną perspektywę, no a tu niestety bardzo często tego nie ma. I nawet jeżeli ktoś ma chęć wytłumaczyć i padają jakieś merytoryczne argumenty, ludzie próbują, to jednak z drugiej strony często jest mur. Bez tej chęci porozumienia się, no to niestety nic się nie zmieni. I właśnie w takim środowisku wzajemnego niezrozumienia bardzo dobrze odnajduje się pasywna agresja, która jest jedną z najbardziej podstępnych form przemocy słownej. Bo wiecie, tu nie ma takiego otwartego ataku. Czasami lepiej, w cudzysłowie, dać sobie raz po mordzie i do widzenia, niż właśnie robić takie podchody. Natomiast pasywna agresja ma to do siebie, że robi takie uniki. Nie ma takiego właśnie bezpośredniego starcia, tylko są takie szpileczki, sarkazm, podteksty, komentarze, które niby nic nie znaczą. A jednak podane są one bardzo często, czy to w formie żartu, czy takiej fałszywej uprzejmości. No ładnie, ładnie, ale wiesz, w długich włosach podobałaś mi się jakoś bardziej. No ale najważniejsze, że tobie się podoba. Niby miło, ale jednak złośliwość aż bije po oczach. Do tego dochodzi też ciekawe zjawisko, które nazywa się whataboutism. I jest to klasyczne uciekanie od merytorycznej dyskusji. Zamiast odpowiadać na argument, ktoś rzuca: ale oni robili to samo. A co z XYZ? Czyli po prostu ja nie odpowiadam, bo bardzo często nawet nie wiem jak, i rzucam tobie wyzwanie. Bo oni też tak robili, no to co ty na to powiesz? Temat się rozmywa, odpowiedzialność znika, no i rozmowa ostatecznie się kończy. Krótka przerwa na autopromocję. Jeśli czujesz, że w twoim domu jest za dużo zbędnych rzeczy, które cię tylko przytłaczają oraz wprowadzają wszechobecny chaos i w końcu chcesz coś z tym zrobić, koniec roku, początek roku, myślę, że to jest idealny moment na to, żeby zacząć działać. To mój e-book 30-dniowy detox przestrzeni przeprowadzi Cię przez ten proces krok po kroku. Zawarłam w nim takie najważniejsze wskazówki, porady dotyczące tego, jak odgracać dom i co zrobić, żeby nie wrócić do tego, co było. Natomiast moje karty do declutteringu to jest świetne narzędzie, które pomoże Ci w takich momentach, kiedy chcesz zacząć coś robić, masz wenę, ale nie do końca wiesz, od czego zacząć. Wtedy losujesz sobie kartę i w zależności od tego, ile masz czasu, wybierasz zadanie i po prostu działasz. Karty możesz stosować regularnie, co jakiś czas do nich wracać, więc jest to taka rzecz, która myślę, że przyda się przez wiele lat. A kupując w pakiecie jest taniej. Link do sklepu znajdziesz w opisie. Równolegle mamy też do czynienia z wszechobecną ironią i wyśmiewaniem dla beki. Internet coraz gorzej radzi sobie z powagą. Nawet pod treściami dotyczącymi choroby, niepełnosprawności czy tragedii zawsze znajdzie się ktoś, kto to wykpi. Wszystko musi być żartem, memem czy drwiną. I to zjawisko bardzo mocno łączy się z tak zwanym antyintelektualizmem i rozleniwieniem umysłu, które niestety w naszym społeczeństwie mają się coraz lepiej. Zamiast myśleć, analizować, odpowiadać na argumenty, zadawać pytania, wolimy się pośmiać i iść dalej. I jasne, internet ma być rozrywką, nikt nie neguje potrzeby takich lekkich treści. Problem zaczyna się jednak wtedy, kiedy absolutnie wszystko próbuje się sprowadzić do żartu, nawet tematy trudne, bolesne czy wymagające empatii. Przecież to tylko żart, nie masz dystansu do siebie. To jest taka bardzo wygodna tarcza obronna, jak to powiesz, to w ogóle wszystko wybaczone. Podczas gdy tak naprawdę za tymi słowami kryje się agresja i często brak empatii, brak zrozumienia, brak wrażliwości na to, że po drugiej stronie jest człowiek, który czuje, który ma emocje i być może to go rani. Więc wygląda to tak, jak gdyby ta wartość komentarza nie zależała już od jego treści, od jego merytoryki, ale od tego, jak bardzo złośliwy, zjadliwy czy dosłownie miażdżący jest. W efekcie te wszechobecne internetowe kłótnie stają się czymś pożądanym, bo generującym uwagę. I są osoby, które bardzo chętnie to wykorzystują i których obecność w sieci generalnie polega na szokowaniu, na wzbudzaniu emocji, na wbijaniu kija w mrowisko i po prostu bardzo chętnie poruszają różne tematy, które wzbudzają silne emocje w odbiorcach, by podkręcić sobie zasięgi. Natomiast w tym wszystkim właśnie najgorsze jest to, że ludzie po prostu zapominają, że po drugiej stronie jest człowiek, tak? Człowiek z własną historią, wrażliwością, z emocjami, a kiedy zapomina się o tej empatii, no to wtedy hamulce bardzo szybko puszczają. No i to niestety widać, tak, że ludzie po prostu są pozbawieni jakichkolwiek skrupułów czasami i potrafią pod zupełnie neutralnymi treściami wypisywać takie rzeczy, że aż głowa mała. I internet zamiast być właśnie takim miejscem, w którym możemy porozmawiać, wymienić się jakimiś myślami, to staje się po prostu taką areną, na której wygrywa nie ten, kto ma rację, tak? Nie wygrywa mowa faktów, tylko ten, kto uderzy najmocniej. I tutaj warto pamiętać, że to nie dotyczy tylko ludzi dorosłych. Bardzo wiele dzieci i młodzieży aktualnie siedzi w internecie i one też to chłoną. One już w tym dorastają. I z jednej strony rodzice mogą im tłumaczyć, tak? Pomijam tych rodziców, którzy po prostu jakby są częścią problemu. Natomiast na pewno jest masa rodziców, którzy tłumaczą, którzy chcą temu dziecku wpoić jak najlepsze wartości, tak? Szacunek do drugiego człowieka. Ale podejrzewam, że czasami jest to bardzo, bardzo trudne, tak? Wszystko zależy od tego, w jakim środowisku poza domem przebywa to dziecko i jak ono na niego wpływa. I wiecie co, czasami pewne komentarze od razu widać, że są pisane przez dzieci albo chociażby przez osoby bardzo młode, no bo jeśli nie, to ja nie wiem, to myślę, że po prostu jesteśmy zgubieni. Szerzy się taka idiotoza, że lepiej się na tym nie skupiać, bo człowiek mógłby dosłownie zwariować. No. I to jest, słuchajcie, przerażające moim zdaniem, że internet zmienia niektórych, nie powiem, że w zwierzęta, bo to by było po prostu obraźliwe dla zwierząt, Ale w życiu realnym na szczęście tego aż tak nie czuć, tak? Nie wiem, czy ci ludzie się kryją, ale no na szczęście jeszcze nie dochodzi do takich sytuacji, że ktoś na ulicy podchodzi do ciebie i po prostu ci tam jedzie równo, co się zdarza właśnie w social mediach. Jest nawet takie brzydkie powiedzenie, tak? Kozak w necie i tak dalej, i tak dalej. No i to jest moim zdaniem prawda. Tak jest. Powiem Wam, że ja jestem bardzo ciekawa takiego internetu, który nie byłby anonimowy. To znaczy, kiedy byś tam coś pisał, to zawsze podpisywałbyś się swoim imieniem i nazwiskiem. I ciekawa jestem, czy ci wszyscy chojracy, którzy tak chętnie obrażają, wyśmiewają innych w sieci, nadal by to robili tak otwarcie. No podejrzewam, że nie. Mniej więcej powiedzieliśmy sobie, o jakie zachowania chodzi, tak, co się w tej sieci dzieje, ale teraz pytanie, dlaczego? Tak? Dlaczego? No zazwyczaj pierwsza odpowiedź, jaka pada, to jest anonimowość. I faktycznie jak najbardziej ma to sens. Gdy nie musimy pokazywać twarzy, gdy chowamy się za nikiem albo awatarem, bardzo łatwo poczuć się bezkarnym i wtedy hulaj dusza, piekła nie ma. I w psychologii nazywa się to deindywiduacją. Tracimy poczucie odpowiedzialności, bo to niby nie my, tylko konto w internecie. Ale anonimowość to dopiero początek. Ten mechanizm bardzo dobrze opisał psycholog John Suler albo Schuller, nie wiem jak się to czyta dokładnie, który nazwał to zjawisko efektem rozhamowania w sieci. W skrócie online robimy i mówimy rzeczy, na które nigdy nie odważylibyśmy się twarzą w twarz. Wyróżnił kilka powodów, dlaczego tak się dzieje. Po pierwsze właśnie anonimowość. Za ekranem czujemy się niewidzialni. Internetowa wersja nas samych wydaje się oddzielona od tej prawdziwej. Łatwiej wtedy powiedzieć coś okrutnego, bo w głowie pojawia się myśl, to nie ja, to tylko mój nick. Nikt po drugiej stronie nie dowie się, kim jestem. Do tego dochodzi też to, że platformy nie radzą sobie za bardzo z tym i być może tych komentarzy jest za dużo, nie nadążają. Często też nie weryfikują tego w odpowiedni sposób i na treści, które faktycznie naruszają zasady, odpowiadają, że akurat nie naruszają, a na te, które faktycznie nie naruszają, no to reagują i je usuwają, tak? Czyli po prostu wszystko jest na odwrót. Dlatego wiele ludzi po prostu nie reaguje, nie chce nic z tym robić, no bo to jest zwyczajnie często bardzo nieefektywne i karkołomne. Natomiast to też nie jest tak, że ta anonimowość jest taka stuprocentowa, bo dzisiaj są narzędzia, są osoby, które mówią dość i po prostu potrafią dojść do tego, kto co pisał. I to zwłaszcza dotyczy jakiegoś takiego nękania, czy regularnego hejtowania i takie osoby po prostu są odkrywane. I nawet jeżeli nie poniosą żadnych konsekwencji, no to jednak już sam wstyd tego, że nie wiem, zostali zdemaskowani, ich twarz gdzieś tam wylądowała na jakiejś facebookowej grupie czy gdziekolwiek, no to już jest jakąś nauczką, tak? Po drugie, niewidzialność. Nie widzimy reakcji drugiej osoby, nie widzimy jej twarzy, emocji, nie słyszymy tonu głosu, a skoro nie widzimy skutków swoich słów, dużo łatwiej jest kogoś zranić. To właśnie dlatego w życiu realnym dużo trudniej jest nam się tak zachować, ponieważ wiemy, że poniesiemy tego jakieś konsekwencje, chociażby widząc smutną minę, łzy albo mając świadomość, że nasze słowa doprowadziły kogoś do poważnego kryzysu emocjonalnego. Po trzecie, brak natychmiastowej reakcji. Piszesz komentarz, wysyłasz i zamykasz aplikację. Nie musisz mierzyć się z emocjami drugiej strony tu i teraz. W realu reakcja przychodzi od razu. W sieci często nawet wcale. Do tego też dochodzi coś innego. Mianowicie w internecie przestajemy traktować ludzi jak ludzi, tylko jak niki, awatary, jako po prostu jakieś wirtualne twory, którym nie przypisujemy jakichś ludzkich cech. Co automatycznie sprawia, że ta osoba wydaje się być mniej prawdziwa, więc też dużo łatwiej ją atakować bez wyrzutów sumienia. Kolejna rzecz to internet jako gra. Wiele osób traktuje sieć jak osobny świat, oderwany od rzeczywistości. To jest tylko internet, to się nie liczy, to jest dla beki, więc te granice moralne się rozmywają, bo wydaje nam się, że konsekwencji nie ma. Jak w grze. No i na końcu zanik autorytetu. W internecie wszyscy są równi. Ekspert, nauczyciel, lekarz, profesor. Każdy może dostać wiadro hejtu w komentarzach. Brak realnych symboli autorytetu sprawia, że ludzie czują się uprawnieni do agresji, nawet tam, gdzie w realnym świecie nigdy by się na to nie odważyli. I wszystkie te mechanizmy tworzą idealne warunki do hejtu, pasywnej agresji i przemocy słownej. Przejdźmy teraz do tego, jak same platformy kształtują tą dynamikę. Algorytmy na mediach społecznościowych są zaprojektowane tak, żeby jak najbardziej nas angażować. A co angażuje nas najbardziej? Emocje, kontrowersje, no i konflikty. Algorytmy uczą się, co nas irytuje, co wzbudza nasze emocje, na jakie treści reagujemy i podrzuca nam ich jeszcze więcej. To znowu tworzy pewne bańki informacyjne i sprawia, że właśnie otaczamy się na przykład treściami, które są zgodne z naszymi poglądami, wartościami i nie pokazują nam w ogóle zupełnie innej perspektywy, tak? Nie ma tam miejsca na jakąś polemikę, na wymianę argumentów, bo załóżmy, że tam wszyscy się z nami zgadzają. A to znowu prowadzi do polaryzacji, bo kiedy nie rozumiemy na przykład innego punktu widzenia, no to wtedy agresję jest nam dużo łatwiej usprawiedliwić, bo mamy takie poczucie, że my się bronimy, tak? Bronimy swoich argumentów za wszelką cenę, więc wszystkie chwyty dozwolone. Więc jeżeli chcemy tego uniknąć, nie chcemy, żeby emocje brały górę, Warto być otwartym, tak? I warto poznawać różne perspektywy. Nawet jeżeli z kimś się nie zgadzamy, akceptować to, że on ma prawo tak uważać, tak? I my tak naprawdę nie mamy żadnej mocy przekonania kogoś, kto nie chce być przekonany, do naszych racji. Wbrew pozorom to jest bardzo rozwijające i może nas czegoś nauczyć. Nie chodzi o to, że my od razu musimy się z kimś zgodzić, ale chodzi o to, że na przykład lepiej zrozumiemy, dlaczego ta osoba myśli tak, a nie inaczej. Kiedy jej posłuchamy, kiedy jakby poświęcimy trochę czasu na to, żeby gdzieś tam się bardziej wgłębić w ten temat. Co ciekawe, słyszałam również, że algorytmy podobno personalizują też komentarze, tak? Czyli jak wchodzimy sobie na media społecznościowe, przeglądamy jakieś tam treści, wchodzimy w komentarze, to jest duża szansa, że te, które nam się pokażą jako pierwsze, będą inne niż te, które pokażą się, nie wiem, naszej koleżance, mamie, mężowi czy komukolwiek, ponieważ podobnie jak z treściami, tak i tutaj algorytm, jeżeli film, czy tam rolka, czy jakiś post nie wywołuje emocji i nie skłoni nas do tego, żeby po prostu go skomentować, to może do komentarza, czyli do jakiejś reakcji, zaangażowania skłoni nas jakiś komentarz, który przeczytamy, tak? I będziemy chcieli na niego odpowiedzieć. To, czego na pewno brakuje dzisiaj w dobie tego, że ten internet już tak naprawdę stał się nieodłącznym elementem życia większości z nas, to jest brak edukacji. Tak? Brak edukacji tak samo dzieci, jak i dorosłych. Wiele osób traktuje internet jak taki dziki zachód, gdzie nie ma żadnych zasad. A zasady powinny być dokładnie takie same jak w prawdziwym życiu. Okej, może darujmy sobie paniowanie, bo jednak jest to dużo bardziej bezpośrednia komunikacja i byłoby to trochę bez sensu moim zdaniem, ale jakieś podstawy, wiecie, z szacunku powinny być zachowane. I uważam, że takie zachowania powinny być tępione, że powinno się o tym trąbić wszędzie, w internecie, w telewizji i że to, jacy jesteśmy w prawdziwym życiu i w internecie, to nie są jakieś dwie różne tożsamości. To jesteśmy nadal my. I to, jak bardzo rozgoryczeni jesteśmy w internecie, jak bardzo niemili w stosunku do innych ludzi, przekłada się na nasze życie w realu, tak? I w ogóle, słuchajcie, a propos takiego zachowania i tej energii negatywnej, którą ludzie są no, dosłownie przesiąknięci, to ja wychodzę z założenia, nie życzę nikomu źle, ale życzę, żeby to, co wysyła w świat, ta energia, którą wysyła do ludzi i w internecie, i w życiu realnym, wróciła do tej osoby z wielokrotnością. Jeżeli uważasz, że robisz wszystko dobrze, jeżeli nie masz sobie nic do zarzucenia, jeżeli nie boisz się tego, że to do ciebie wróci, no to proszę bardzo, to rób jak robisz. Natomiast prawda jest taka, że nikt szczęśliwy, pewny siebie i zadowolony ze swojego życia nie chce uprzykrzać go komuś innemu. Ale słuchajcie, To nie jest tak, że tego nie da się zmienić. Nie jesteśmy bezsilni. Oczywiście, jak zawsze, warto zacząć od siebie. I taka pierwsza zasada, którą moim zdaniem powinniśmy się kierować, to jest pomyśl, zanim coś napiszesz. Zastanów się, czy powiedziałbyś, powiedziałabyś to komuś w twarz. Czy byś była na tyle odważna? Czy to jest konstruktywne? Czy twoim celem jest zranienie kogoś? Czy twoim celem jest sprawienie komuś przykrości? Jeśli nie, no to po prostu tego nie pisz. Po drugie, nie karm trolli. Agresorzy żywią się atencją, żywią się uwagą, a odpowiedź na hejt bardzo często tylko to podsyca. Czasami najlepszą odpowiedzią jest jej brak. Po trzecie, zgłaszaj agresywne treści. Jeżeli widzisz właśnie jakieś wyzwiska, groźby, mowę nienawiści, to nie wahaj się tego zgłaszać. Bo jakkolwiek by to nie działało, to jednak zasada jest taka, że im więcej zgłoszeń, tym większa szansa, że platforma zareaguje i po prostu czy to usunie profil danej osoby, czy chociażby dany komentarz. I po czwarte, wspieraj. Jeżeli widzisz, że ktoś jest atakowany zupełnie bezpodstawnie, to daj znać, że ty tak nie uważasz, że to są po prostu tylko właśnie złośliwe, nieprawdziwe komentarze. Takie wsparcie naprawdę może wiele znaczyć dla drugiej osoby, na przykład dla twórcy internetowego. Oczywiście nie mówimy tutaj o sytuacjach, w której ktoś na przykład zasłużenie dostaje krytykę, ale właśnie trzeba rozróżnić krytyka, konstruktywna krytyka, a hejt, a obrażanie, które tak naprawdę nic nie wnosi, tylko jest jakby sposobem na ujście złości czy frustracji. I niestety, ale mam wrażenie, że polscy hejterzy są chyba gdzieś tam w czołówce światowej, bo szczerze, przeglądając treści anglojęzyczne, rzadziej, dużo rzadziej zdarzają się tak chamskie, tak umniejszające komentarze, jak pod treściami polskojęzycznymi. I nawet trafiłam ostatnio na rolkę dietetyka, trenera, nie wiem do końca kim on jest, nie obserwuję, ale akurat mi się tak przypadkowo wyświetliła. Krótko zresztą przed tym, jak zaczęłam nagrywać i pomyślałam sobie, że właśnie wrzucę ją tutaj, więc zaraz Wam ją puszczę.
Nie chce już mi się nagrywać po polsku. Jest to, jak dla mnie, drenujące z energii i jakby nagrywam dla osób, które mają totalnie w dupie ten cały content, te wszystkie rzeczy, które nagrywam. To jest właśnie taka mentalność Polski. To się w ogóle nie opłaca. To się w ogóle nie opłaca teraz już w tym momencie nagrywać po polsku.
Ktoś w końcu powiedział prawdę na temat nagrywania w polskich social media. I na samym początku pokażę wam dowody, że TikTok płaci tak naprawdę chuja za wyświetlenia. Mój film, który zrobił ponad 3 miliony wyświetleń, zarobiłem za niego, uwaga, $6. Jeżeli dołożymy do tego koszt sprzętu, koszt postprodukcji, czas, który spędziłem na nagrywaniu tego filmiku, to jestem parędziesiąt złotych w dupę. Popatrzmy teraz, jak to wygląda za granicą. Film, który ma 2 miliony wyświetleń, 1200 dolarów, 140 tysięcy wyświetleń, 340 dolarów. Prawda jest taka, że TikTok traktuje polskich odbiorców jako odbiorców drugiej kategorii i za wyświetlenia w Polsce płacone są absolutne grosze. Do tego hejt, z którym trzeba się mierzyć. Ja nawet dostawałem pogróżki za to, że obnażyłem prawdę na temat Anastazji Wiernikowskiej. I wyobraźcie sobie teraz, że siedzę, przeznaczam swój czas, staram się edukować ludzi w zamian za to, że ktoś mnie kurwa obraża. Takie rzeczy tylko w Polsce. Możecie tego nie wiedzieć, bo się tym nie chwalę, ale od blisko 10 lat jestem bardzo aktywny na zagranicznych forach internetowych związanych z żywieniem, kulturystyką i ze zdrowiem. I jak to jest, że moje posty potrafią zdobywać po 4, 5, 6 tysięcy lajków? Jestem uznawany za bardzo kompetentną, merytoryczną osobę, a w Polsce nie wiem nic, nie mam zielonego pojęcia, wyglądam jak gówno i na chuj mi te wszystkie 5 kierunków studiów. I czy dopuścicie do siebie te informacje, czy nie, tak wyglądają fakty.
I to, co on powiedział, to ja też zauważam, może nie tyle pod moimi filmami, bo akurat na szczęście mam tutaj naprawdę super społeczność i wiadomo, czasami jak film gdzieś tam lepiej się obejrzy, to trafiają to jakieś nowe osoby, które totalnie nie rozumieją, o czym ja mówię. Natomiast wiem, że wielu twórców właśnie zmaga się z takimi komentarzami, które właśnie nic nie wnoszą i które mają na celu tylko i wyłącznie obrzydzić tej osobie tą działalność internetową. Jest mnóstwo specjalistów, którzy dzielą się za darmo wiedzą, którą zdobyli przez lata i przychodzą tacy ludzie, którzy bez żadnych argumentów po prostu kogoś krytykują, obrażają i obrzydzają, zniechęcają do robienia czegokolwiek. Totalnie nie rozumiem takich ludzi, dlatego uważam, że to są ludzie nieszczęśliwi. To są ludzie, którzy sami sobie dobrze nie radzą w życiu i wkurza ich to, boli ich to, że ktoś inny dobrze sobie radzi. Po prostu brakuje nam edukacji, brakuje nam rozmów na temat odpowiedzialnego korzystania z internetu, na temat krytycznego myślenia, na temat tego, jak rozróżniać fakty od opinii i przede wszystkim o empatii. O tym, że po drugiej stronie jest człowiek, nie robot, nie sztuczna inteligencja, przynajmniej na razie w większości przypadków. To są treści, które tworzą ludzie, prawdziwi ludzie z krwi i kości, którzy czują, którzy myślą, którym takie komentarze mogą po prostu zniszczyć nawet życie. Internet to jest przedłużenie naszej rzeczywistości. Obowiązują tam dokładnie takie same zasady, jak w życiu prawdziwym. Więc zamiast właśnie dolewać oliwy do ognia, karmić się tymi konfliktami, wspierajmy twórców. Tych twórców, nie patostreamerów, nie ludzi, którzy się kłócą, którzy po prostu tylko są w internecie, żeby mieszać, żeby podburzać, tylko tych, którzy faktycznie wnoszą jakąś wartość. I też między sobą, w komentarzach, zachowajmy jakieś chociaż resztki szacunku. Nawet jeżeli ktoś po prostu naszym zdaniem jest Bez komentarza, to może właśnie pozostańmy bez komentarza. Olejmy to. Wiecie, ja też czasami jak tam gdzieś coś przeglądam, jakieś treści i akurat są takie, które wzbudzają we mnie emocje i widzę jakieś po prostu komentarze z dupy, za przeproszeniem, mam ochotę coś napisać. Czasami zaczynam pisać, ale w trakcie sobie myślę, nie, szkoda nerwu, szkoda czasu, nie odpowiadaj na to. Po co? Po co poświęcać swoją energię na kogoś takiego? Czasami jest może to trudne, ale lepiej chronić swoją energię, swoje dobre samopoczucie, niż poświęcać go na ludzi, którzy tylko potrafią pluć jadem. Więc na koniec pamiętajmy, że internet to jest miejsce, które my sami kształtujemy. I to od nas zależy, czy będzie to miejsce pełne wsparcia, zrozumienia i dialogu, czy miejsce nienawiści, zawiści, zazdrości i wzajemnego opluwania się. Także odpowiedzialność leży na każdym z nas, na tym, żeby nie zgadzać się na coś takiego, nie tolerować takich zachowań, bo można mieć inne zdanie, ale można to wyrazić kulturalnie. Nie pasywno-agresywnie, nie nienawistnie, nie zjadliwie, złośliwie, tylko po prostu normalnie, neutralnie. No ale tego też trzeba się nauczyć. Okej, to by było na tyle. Dajcie znać, jakie są wasze doświadczenia z agresją w online. Czy spotkaliście się z tym właśnie gdzieś tam pod jakimiś treściami? Co o tym myślicie? Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zachęcam was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!